2 maja. Jezioro Raduńskie Dolne na Kaszubach. Pliszka siwa. Pierwsze pliszki pojawiają się już w marcu. Nie ma się co dziwić. Ten gatunek zimuje w okolicy Morza Śródziemnego, zatem daleko nie ma. Czasem zdarzają się osobniki zostające u nas na zimę, zwłaszcza kiedy ta jest łagodna. Chętnie gniazduje w pobliżu człowieka, nierzadko swe gniazda ukrywając w różnych otworach budynków. 4 maja. Rezerwat Beka. Rokitniczka. Ten mały ptaszek, związany z luźnym szuwarem trzcinowym, przylatuje do nas pod koniec kwietnia. Zimuje na południe od Sahary, a zasięg jego zimowisk sięga niemalże południowej Afryki. Po przylocie samce zajmują swe niewielkie terytoria i intensywnie śpiewają. Okres lęgowy rokitniczek skończy się w lipcu. 6 maja. Arboretum w Wirtach. Muchołówka żałobna. Podobnie jak rokitniczka, muchołówki żałobne przylatują do nas w kwietniu. Ich zimowiska położone są w środkowej i zachodniej Afryce. To gatunek leśny. Po przylocie samce szukają odpowiednich dziupli lub budek lęgowych, w pobliżu których śpiewają do czasu, aż jakaś samica postanowi przyjąć to zaproszenie. Trzy różne gatunki ptaków wędrownych. Każdy żyje w innym środowisku, w różnych miejscach spędza zimę. O każdym można opowiedzieć osobną historię, a przecież wędrownych gatunków jest znacznie więcej. Na początku maja sezon lęgowy jest już w pełni. Wiele gatunków już karmi swoje pisklęta, choć w czasie powstania tego filmu jeszcze nie wszystkie gatunki powróciły do nas ze swoich zimowisk, choć te ostatnie zapewne pojawią się lada dzień.
A mówię Wam o tym wszystkim dlatego, że zbliża się Światowy Dzień Ptaków Wędrownych, który wypada co roku w drugi weekend maja. Jak co roku Fundacja Akcja Bałtycka organizuje na Helu kilka imprez, w których każdy może wziąć udział. W tym roku będzie to wyglądało inaczej, bo nie będzie osobnych stoisk na plaży, tylko będzie trzeba przyjść do obozu obrączkowania ptaków Akcji Bałtyckiej i tam będą różne atrakcje, w których będzie można wziąć udział. Ponieważ obóz jest dosyć mały, to będzie limitowane wejście na godzinę do 50 osób. Jedną z atrakcji będą wycieczki z ornitologami doświadczonymi. W okolicy będą oglądane ptaki. Jednym z tych ornitologów przewodników będę ja osobiście, więc jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam serdecznie. 15 maja, Kuźnica na Helu. Zapraszamy. W opisie pod filmem znajdziecie linki do szczegółowych informacji do tego, gdzie i jak się zapisać, żeby wziąć w tym udział. Zatem do zobaczenia 15 maja. Cześć!